Mam tutaj nasiona rzodkiewki białej Śnieżka. Rośnie ona, przynajmniej z mojego doświadczenia, dużo lepiej niż te wszystkie różowo-czerwone rzodkiewki. W jaki sposób je sieję? To są moje nasiona, to są strąki, w których są nasiona. Wygląda to tak, że w tym strąku, jak się go rozgniecie, to wtedy widać w nim nasionka. Pokażę jeszcze raz. Widzicie, wypadają nasionka, z których będą rosły rzodkiewki. I teraz tak, jeśli posieję, ja sobie tutaj szukam takich e, luk w zagonie, w których nic nie ma w tym momencie. I sobie tutaj odsłaniam. Odsłaniam sobie zrębki, które się jeszcze nie przerobiły. Przesuwam sobie. I w tym miejscu sobie wysieję te rzodkiewki. I teraz tak. Część zgniatam, żeby wypadły nasionka i te wzejdą mi szybciej. A część zostawiam całych, po to, że dzięki temu, kiedy te już zjemy, te sobie powolutku dużo wolniej będą kiełkowały, no ponieważ musi osłonka tego strączka, yy, tego strąka sobie musi zgnić i dzięki temu proces, kiedy pojawi się rzodkiewka, będzie dłuższy, a to sprawi, że mam w jednym miejscu po prostu rzodkiewki wcześniej i troszeczkę później. Jest to specjalnie zamierzone i właśnie dlatego dzięki temu jest jakby dwa razy mniej pracy. Zaoszczędzamy. No i po wysianiu tych nasionek biorę te zrębki z powrotem, przysłaniam delikatnie, dosyć płytko tymi zrębkami, podlewam, no i rzodkiewki sobie wzejdą za jakiś czas w tym miejscu. Tutaj też mam lukę i też sobie ją wypełnię tymi właśnie rzodkiewkami, tymi nasionami. Jeżeli pozostawicie jednego roku kilka lub kilkanaście rzodkiewek, żeby wyrosły z nich, żeby pojawiły się na nich nasiona, to później będziecie mieć dużo swoich nasion. Będziecie mogli się cieszyć swoimi silniejszymi oczywiście roślinkami, warzywami.
I przysłaniamy. Bardzo szybka, szybkie sianie, szybki proces i gotowe. Trzeba tylko podlać. O, jeszcze tu coś zostało. Natomiast polecam Wam, bardzo Wam polecam rzodkiew Agata sobie uprawiać w ogrodzie, ponieważ jej, jej plony są bardzo duże. Rzodkiew rośnie taka na przykład dwadzieścia do trzydziestu centymetrów długa, rzodkiew biała, bo to są małe rzodkiewki. Biały, biała rzodkiewka śnieżka, taka kulka mała. Takie jak w sklepie, tylko białe. Biało, lekko różowe. Natomiast ta rzodkiew Agata jest bardzo duża. No i macie w jednym miejscu dużo więcej jedzenia. Jest ogromnie plenna i dużo nasion też się z niej zbiera. Bardzo ładnie plonuje. Długo się te, ta rzodkiew Agata trzyma w ziemi i można dzięki temu sobie bardzo długo z niej korzystać. Wcale nie jest tak, że się psuje, czy strasznie szybko idzie w nasiona.